Bajki z głowy. Marysia i Kraina Zdrowych Wyborów. Rozdział pierwszy. Dlaczego Marysia straciła moc? Marysia była zwykłą dziesięciolatką, ale jej dni wyglądały zupełnie inaczej niż dni większości dzieci w jej wieku. Kiedy inne dzieciaki biegały po podwórku, grały w piłkę, wspinały się na drzewa i śmiały się do rozpuku, Marysia najczęściej siedziała sama w swoim pokoju. Uwielbiała rysować, oglądać ulubione seriale animowane i przeglądać filmy na telefonie. Jednak zauważyła, że nawet te ulubione czynności zaczęły ją męczyć. Ciekawe dlaczego. Rano ledwo wstawała z łóżka. W szkole czuła się senna, a na wuefie zawsze była ostatnia. Kiedy inne dzieci kończyły bieg wokół boiska, ona wciąż walczyła, żeby dotrzeć do połowy dystansu. Nawet pani wuefistka, która zawsze ją zachęcała, ostatnio z troską zapytała.
Marysiu, czy wszystko u ciebie w porządku?
Marysia wzruszała ramionami, próbując ukryć swoje zmęczenie. Sama nie wiedziała, co jest nie tak. Przecież spała wystarczająco długo, przynajmniej tyle, ile trzeba, około ośmiu godzin. Może tak już mam? Mówiła sobie. Może po prostu nie jestem silna jak inni, albo po prostu dojrzewam. Jednak to nie pasowało do tego, na ile się znała. Chciała być szybka jak gepard, który mknie przez sawannę, ale ostatnio czuła się bardziej jak leniwiec. Problemem Marysi było jednak jej zmęczenie. W domu brakowało ciepłych domowych posiłków. Mama pracowała w dużej firmie, w dużej korporacji i często zostawała w biurze do późna. Tata, który był taksówkarzem, zazwyczaj wracał do domu, gdy Marysia już kładła się spać. Oboje bardzo kochali Marysię, ale ich codzienność była tak wypełniona obowiązkami, że nie mieli czasu na gotowanie, a nawet na spędzenie czasu z Marysią, na porozmawianie z nią, na zapytanie, jak było w szkole, jak się czuje. Nie było tych podstawowych relacji, których brakowało Marysi. Czasami mama przynosiła z pracy jakieś gotowe danie ze stołówki w jej korporacji i zdarzało się też, że tata kupował coś po drodze. Coś szybkiego, coś taniego, coś, w czym skład tak naprawdę nie przypominał żywności, a bardziej tablicę Mendelejewa. Były to niezrozumiałe nazwy, że jakby ktoś to przeczytał to i zjadł, to mógłby się świecić wieczorem. Z początku Marysia próbowała przygotowywać jakieś kanapki, oglądała tutoriale na YouTubie, uczyła się, ale później stwierdziła, po co mam to robić, skoro i tak jem sama. Chwilę później doszła do wniosku, Że po co ma stać w kuchni, kiedy w reklamach telewizyjnych i w reklamach w internecie pokazywane są szybkie produkty i szybkie jedzenie, które można zamówić przez aplikację albo przez jeden telefon. I takim sposobem Marysia nauczyła się, że istnieje coś, co rozwiązuje problem głodu szybko, bez wysiłku i były to fast foody. Pierwszy hamburger, który zamówiła, smakował jak najlepsza rzecz na świecie. Był ciepły, pachnący, chrupiący, do tego frytki, które były złociste i słone. Idealne. Zachwyciły ją te szybkie dania. To jest takie proste, powiedziała do siebie, zjadając kolejny kawałek hamburgera. Kiedy skończyła, poczuła się pełna i zadowolona. Nie musiała nic przygotowywać, nie musiała zmywać naczyń. Fast foody były łatwe, smaczne i dostępne na jedno kliknięcie. Ten model żywienia, który wprowadziła, trwał tygodniami. Rodzice byli zadowoleni, ponieważ nie musieli się martwić posiłkami Marysi, a ona sama na zapytanie „Marysiu, jesteś głodna?” odpowiadała zdawkowo „Nie, mamo, już jadłam”. Niestety z czasem Marysia zaczęła zauważać, że coś jest nie tak. Pierwszymi objawami była senność i zmęczenie. Po obiedzie, który składał się z frytek, burgera, pizzy, kurczaka w panierce smażonego na głębokim tłuszczu lub hot doga, miała ochotę położyć się spać, zamiast bawić się czy odrabiać lekcje. Kolejnym niepokojącym objawem był fakt, że jej ubrania stają się coraz ciaśniejsze. Ulubione spodnie, które jeszcze niedawno były wygodne, teraz ledwo się dopinały. Może po prostu rosnę? Zastanawiała się, próbując wcisnąć się w ulubione spodnie i bluzkę. Jednak najbardziej zmartwiło ją to, że w szkole zaczęła się gorzej uczyć. Zawsze była dobrą uczennicą, ale teraz miała problemy z koncentracją. Na matematyce myślała tylko o tym, co zje po lekcjach, albo całkowicie się wyłączała. Zaczęła też podjadać słodycze w czasie lekcji. Nawet jej ulubione rysowanie przestało sprawiać jej tyle radości. Po kilku minutach rysowania czuła, że brakuje jej weny twórczej.
A teraz reklama.
Przygotowywanie zdrowych przekąsek każdego dnia może być wyzwaniem, szczególnie gdy czas goni, a dzieci narzekają na nudę. E-book Zdrowe przekąski do szkoły bez fast foodów oferuje proste przepisy, które angażują dzieci w proces przygotowania. Szybko, zdrowo, a przy tym wesoło. Zrób krok w stronę lepszego zdrowia dla całej rodziny. Pobierz e-booka. Możesz także zignorować tę wiadomość, ale czy zdrowie twoich dzieci nie jest najważniejsze?
I po reklamie.
Wieczorem, kiedy Marysia leżała w łóżku, próbowała zrozumieć, co się z nią dzieje. Dlaczego zawsze jestem taka zmęczona? Zastanawiała się. I dlaczego, mimo że jem tyle frytek, moje ubrania robią się coraz ciaśniejsze? Przecież w telewizji mówią, że frytki i węglowodany dla dzieci są najlepsze. Marysia nie wiedziała, że to, co wybiera na swoje posiłki, zaczynało negatywnie wpływać na jej ciało i umysł. Każdy kolejny hamburger, każda porcja frytek i każda puszka gazowanego napoju słodkiego dodawały jej chwilowej przyjemności, ale odbierały jej po chwili energię, zdrowie i radość. Coraz częściej chciało jej się spać. Nie spotykała się z koleżankami, nie chciała wychodzić na rower. W zimę nie było mowy o żadnych zabawach zimowych, po prostu siedziała w pokoju. Nie miała pojęcia, że jej organizm jak cichy przyjaciel woła o pomoc, ale nie wszystko było stracone. Gdzieś w głębi Marysia czuła, że coś musi zmienić. Nie wiedziała jeszcze, że wkrótce spotka kogoś, kto pomoże jej odnaleźć drogę do zdrowia, siły i energii. Dlatego nie wyłączajcie jeszcze tego odcinka i posłuchajcie, co się wydarzyło dalej w życiu Marysi. Rozdział drugi. Tajemniczy sen. Tego wieczoru Marysia leżała w swoim łóżku, nie mogąc zasnąć. Patrzyła w sufit, a w głowie kłębiły się myśli. Dlaczego zawsze jestem taka zmęczona? Zastanawiała się. Przecież jem to, co mi smakuje. Może po prostu jestem pechowa i nigdy nie będę tak szybka i silna, jak marzyłam. Nigdy nie będę już tak szybka jak wcześniej, bo może dlatego byłam taka sprawna, że byłam młodsza? W końcu, kołysana delikatnym dźwiękiem deszczu uderzającego o parapet, Marysia zamknęła oczy i zapadła w sen. Ale to nie był zwykły sen. Kiedy Marysia otworzyła oczy, nie była już w swoim pokoju. Stała na ogromnym, kolorowym placu zabaw. Były tam karuzele, zjeżdżalnie, huśtawki i mostki linowe. A wszystko wydawało się niemal magiczne. Powietrze pachniało słodkimi pomarańczami i świeżo skoszoną trawą. Na placu było mnóstwo dzieci. Niektóre biegały, skakały na trampolinach i śmiały się tak głośno, że aż Marysia poczuła radość. Inne dzieci siedziały w kącie, zmęczone i przygnębione. Miały ciemne cienie pod oczami, a niektóre z nich trzymały się za brzuchy. Najwidoczniej coś im doskwierało. Marysia z ciekawością zaczęła przyglądać się tym dzieciom, które najwyraźniej cierpiały. Zauważyła, że te, które biegały i skakały, trzymały w rękach kolorowe owoce, chrupały marchewki albo popijały coś, co wyglądało jak koktajle pełne jagód i bananów, albo zajadały serki zawierające duże ilości białka i potrzebnych rzeczy, jak się później okazało, dla organizmów. Natomiast dzieci, które siedziały w kącie, Otaczały sterty pustych pudełek po frytkach, po hamburgerach, po pączkach, po ciastkach, po słodkich rzeczach i po napojach. Nagle jakby znikąd przed Marysią pojawił się mały, dziwny stworek. Był zielony, ale wpadał trochę w błękitny, w zależności od światła. Czasami wyglądał jak świeże jabłko, a czasami jak śliwka, a jego wielkie, wybałuszone oczy błyszczały ciepłym, przyjaznym blaskiem, jak w disneyowskich bajkach. Miał na sobie coś, co przypominało fartuch kucharza, w ręku trzymał dużą księgę. Nie była to jednak zwykła księga. Zamiast liter strony wypełniały kolorowe obrazy owoców, warzyw, ziaren, orzechów, śmietany, masła, mięsa drobiowego i innych zdrowych produktów.
Hej Marysiu, jestem Zdzisiu.
Powiedział stworek, uśmiechając się szeroko. Marysia cofnęła się o krok zaskoczona. A skąd ty znasz moje imię? Zapytała, marszcząc brwi.
Jestem Zdzisiek Zdrówek, hodowca krówek.
Odpowiedział stworek z dumą.
Jestem strażnikiem zdrowych wyrobów. Twoje ciało wysłało mi sygnał S O S, a ja przybyłem, żeby ci pomóc.
Marysia spojrzała na stworka z niedowierzaniem. Moje ciało wysłało ci sygnał S O S? Nic z tego nie rozumiem. Zdzisiek Zdrówek pokiwał głową.
Twoje ciało nie jest zadowolone z tego, że ciągle pakujesz w siebie takie rzeczy. Potrzebujesz energii, witamin, minerałów, żebyś mogła być szybka, silna i zdrowa, a ty zamiast tego karmisz je jakimś fast foodowym jedzeniem pełnym cukru i innego świństwa, które powoduje, że po prostu tyjesz i nie dają ci żadnej supermocy. Ostatnio czułem, że nawet nie możesz dopiąć swoich spodni ani bluzki. Nie zdziwiło cię to? Dlatego jestem tutaj, żeby cię nauczyć, jak to zmienić. Tralalala.
Marysia chciała zaprotestować. Przecież fast foody były takie smaczne i łatwe do zdobycia. Ale zanim zdążyła to powiedzieć, Zdzisek Zdrówek uniósł księgę, która zaczęła świecić jasnym światłem. Plac zabaw wokół nich zmienił się w ogromną, trójwymiarową mapę, podobną do wielkiego stołu, powiedział Zdrówek, wskazując na miejsce na mapie, które lśniło jak gwiazda.
Popatrz tutaj. To kraina zdrowych wyborów. Zabiorę cię tam, żebyś mogła poznać tajemnicę zdrowego i dobrego życia.
Marysia spojrzała na mapę. Widziała tam różne krajobrazy, zielone doliny pełne owocowych drzew, pola z najróżniejszymi warzywami, wodospady z czystą, krystaliczną wodą, krowy pasące się na łąkach dające mleko, kolorowe kaczki, kury, radosne świnki, kózki jedzące trawę, drzewa uginające się od orzechów, oliwek i migdałów, a nawet kolorowe góry, po których można było się wspinać i zjeżdżać na wodnych zjeżdżalniach. Wszystko wyglądało tak pięknie, że aż zapierało jej dech w piersiach. Ale, ale czy to jest tylko sen? Zapytała niepewnie. Zdzisław Zdrówek uśmiechnął się tajemniczo.
Może to sen, a może nie. A jeśli mi zaufasz i pozwolisz sobie na tę podróż, obiecuję, że odkryjesz coś, co zmieni twoje życie.
Marysia zawahała się tylko przez chwilę. W głębi serca czuła, że potrzebuje pomocy, bo robiła się coraz bardziej chora. Jeśli ten dziwny zielono-fioletowy stworek mógłby mi pomóc, pomyślała, to może warto spróbować. Dobrze, chodźmy, powiedziała, wyciągając rękę w stronę zdrówka. Stworek chwycił ją za dłoń, a wokół nich pojawiła się jasna poświata i znaleźli się na magicznej mapie, która teraz zmieniła się w pełnowymiarową krainę radości, zdrowia i dostatku. Marysia spodziewała się magicznej wędrówki i niezapomnianych przygód.
Koniec części pierwszej.
Jeśli chcecie przeżyć tę podróż wspólnie z Marysią i Zdziskiem Zdrówkiem, przejdźcie do kolejnego odcinka pod tytułem Wędrówka przez krainę zdrowych wyborów. Jeszcze dzisiaj. Albo wróćcie do tej opowieści jutro przed zaśnięciem. Tymczasem, moi kochani, pa pa!